Chcesz utrzymać swój dom ciepłym i przytulnym w chłodne miesiące, nie podnosząc przy tym rachunku za prąd? Dziś mamy dla Ciebie idealne rozwiązanie. W tym filmie przedstawiamy najlepsze grzejniki olejowe w relacji jakość-cena, od kompaktowych modeli idealnych do małych pomieszczeń, po mocniejsze opcje do większych przestrzeni. Przeanalizujemy moc, efektywność energetyczną, bezpieczeństwo, łatwość obsługi, a także stosunek jakości do ceny, abyś mógł wybrać grzejnik olejowy najlepiej dopasowany do Twoich potrzeb. Dodatkowo podpowiemy, jak optymalizować jego działanie i wydłużyć jego żywotność. Pamiętaj, że wszystkie linki znajdziesz w opisie filmu. Numer 1. PRO BREZE grzejnik olejowy. PRO BREZE to znakomita propozycja dla tych, którzy szukają wydajnego i bezpiecznego rozwiązania grzewczego do swojego domu. Z mocą 2500 W ten model został zaprojektowany z myślą o szybkim ogrzewaniu małych i średnich pomieszczeń, zapewniając ciepłą i komfortową atmosferę w chłodniejszych miesiącach. Wyposażony w 11 żeberek wypełnionych olejem, PRO BREZE równomiernie i cicho rozprowadza ciepło bez potrzeby używania głośnych wentylatorów. Regulowany termostat umożliwia utrzymanie stałej, pożądanej temperatury, a trzy poziomy mocy pozwalają dostosować intensywność ogrzewania do indywidualnych potrzeb. Jedną z wyróżniających cech tego modelu jest 24-godzinny timer, który umożliwia zaprogramowanie automatycznego włączania i wyłączania grzejnika, co pozwala optymalizować zużycie energii. Grzejnik posiada także zaawansowany system bezpieczeństwa, zabezpieczenie przed przegrzaniem, automatyczne wyłączanie w przypadku przewrócenia oraz przycisk bezpieczeństwa, co zapewnia spokojne użytkowanie. Dzięki mobilnej konstrukcji PRO BREZE łatwo można przemieszczać między pomieszczeniami. Posiada 4 obrotowe kółka oraz uchwyt do przenoszenia. Przewód zasilający o długości 5,5 metra daje większą swobodę w ustawieniu grzejnika w pokoju. Numer 2. CECOTEC. Grzejnik olejowy CECOTEC to kolejna doskonała opcja dla tych, którzy szukają efektywnego i bezpiecznego ogrzewania w domu. Z mocą 2000 W idealnie nadaje się do szybkiego ogrzewania małych i średnich pomieszczeń, tworząc przyjemną atmosferę w zimne dni. Wyposażony w 9 żeberek wypełnionych olejem, ReadyWarm równomiernie i cicho rozprowadza ciepło, bez potrzeby wentylatorów. Regulowany termostat zapewnia utrzymanie pożądanej temperatury, a trzy poziomy mocy pozwalają dopasować ogrzewanie do indywidualnych potrzeb. Jedną z jego najlepszych funkcji jest 24-godzinny timer, który pozwala zaplanować godziny działania urządzenia, co przekłada się na niższe zużycie energii. Grzejnik został wyposażony w system bezpieczeństwa, który obejmuje zabezpieczenie przed przegrzaniem, automatyczne wyłączanie w przypadku przewrócenia oraz wyłącznik awaryjny, co gwarantuje bezpieczeństwo użytkowania. Dzięki czterem kółkom oraz wygodnemu uchwytowi ReadyWarm jest łatwy do przenoszenia między pomieszczeniami. Przewód o długości 5,5 metra zapewnia elastyczność ustawienia grzejnika w wybranym miejscu.
Grzejnik został wyposażony w system bezpieczeństwa, który obejmuje zabezpieczenie przed przegrzaniem, automatyczne wyłączanie w przypadku przewrócenia, regulowany termostat zapewnia utrzymanie pożądanej temperatury, a 3 poziomy mocy pozwalają dopasować ogrzewanie do indywidualnych potrzeb. Numer 3. ROWENTA. Ten grzejnik olejowy marki ROWENTA wyróżnia się solidną i wydajną konstrukcją, idealną do utrzymywania przyjemnego ciepła w pomieszczeniach do 25 m3. Jego metalowa obudowa i 9 elementów grzewczych gwarantują równomierne rozprowadzanie ciepła, łącząc ogrzewanie przez promieniowanie i konwekcję dla przytulnego klimatu. Urządzenie oferuje 3 poziomy mocy, co pozwala dostosować ogrzewanie do bieżących potrzeb. Dodatkowo posiada tryb eko, który zmniejsza zużycie energii, nie rezygnując z komfortu cieplnego. Regulowany termostat umożliwia utrzymanie wybranej temperatury w sposób ciągły. W zakresie bezpieczeństwa ROWENTA Intensium posiada podwójny system ochrony przed przegrzaniem i przewróceniem, co daje użytkownikowi spokój i pewność. Dzięki cichej pracy grzejnik nadaje się idealnie do korzystania podczas oglądania telewizji czy snu. Obrotowe kółka i zintegrowany uchwyt ułatwiają przemieszczanie urządzenia. Posiada także schowek na kabel, co ułatwia jego przechowywanie, gdy nie jest używany. Łącząc ogrzewanie przez promieniowanie i konwekcję dla przytulnego klimatu, urządzenie oferuje 3 poziomy mocy, co pozwala dostosować ogrzewanie do bieżących potrzeb. Dodatkowo posiada tryb eko, który zmniejsza zużycie energii, nie rezygnując z komfortu cieplnego. Obrotowe kółka i zintegrowany uchwyt ułatwiają przemieszczanie urządzenia. Posiada także schowek na kabel, co ułatwia jego przechowywanie, gdy nie jest używany. Numer 4. DELONGI to idealna propozycja dla osób szukających wydajnego i cichego rozwiązania do ogrzewania wnętrz. Grzejnik ma solidną i elegancką konstrukcję, która łatwo dopasowuje się do każdego wnętrza, oferując szeroki zakres emisji ciepła, który zapewnia przyjemny komfort cieplny. Zaawansowana technologia pozwala na szybkie i równomierne ogrzewanie, utrzymując stałą i komfortową temperaturę w całym pomieszczeniu. Urządzenie posiada kilka poziomów mocy, co pozwala dostosować intensywność grzania do indywidualnych potrzeb, a regulowany termostat umożliwia precyzyjną kontrolę temperatury. Funkcja Comfort Temp automatycznie utrzymuje idealną temperaturę w pomieszczeniu, co sprzyja oszczędności energii. Grzejnik wyposażony jest również w ważne systemy bezpieczeństwa, takie jak ochrona przed przewróceniem oraz przegrzaniem, co zapewnia spokojne użytkowanie. Dzięki wbudowanym kółkom łatwo go przemieszczać między pomieszczeniami bez wysiłku. Cicha praca sprawia, że jest idealny do stosowania w nocy lub w pomieszczeniach, w których wymagana jest cisza. Podsumowując, ten grzejnik olejowy oferuje połączenie wydajności, bezpieczeństwa i wygody, będąc świetnym wyborem dla osób, które potrzebują przenośnego, niezawodnego i łatwego w obsłudze urządzenia grzewczego, dopasowującego się do różnych przestrzeni i potrzeb.
Zaawansowana technologia pozwala na szybkie i równomierne ogrzewanie, utrzymując stałą i komfortową temperaturę w całym pomieszczeniu. Urządzenie posiada kilka poziomów mocy, co pozwala dostosować intensywność grzania do indywidualnych potrzeb.